Siemanko, dzisiaj pokażę Wam, jak składam komodę. Komoda prosta, że będzie to wyglądało w ten sposób. No dobra, i co w pierwszej kolejności? Odwiercę sobie fronty. Tak, prosta sprawa. dziesięć centymetrów. Ustawiam idealnie na te dziesięć. No i dobra. Dwa zawiasy. To w każdym innym latają. Tak samo przykładam drugi. Jesteś cwany, bo masz ekodrilla. Co, jak ten, jakby z ekodrilla to zrobić? Nic prostszego. Fajnie to pasuje. I co, mamy oznaczone, więc sobie wiercimy. Zostawiam sobie tutaj tak, no, odznaczam i odznaczam. Tutaj mamy, czyli w kierunku zawiasu. Patrzę się na wysokości i wkręcam. I prowadnicę pokręcona.